Znaleźliśmy zatopione miasto u wybrzeży Bałtyku. Stworzenia, które tam żyją, poszły za nami na powierzchnię. Dwa tygodnie temu nasz kapitan powiedział nam, że odnalazł legendarne podwodne miasto. Myślałem, że żartuje, dopóki nie pokazał nam zdjęć z sonaru. Potężne konstrukcje siedemset metrów pod wodą, perfekcyjnie zachowane metalowe budynki, które nie powinny istnieć. Kapitan Kowal zachowywał się dziwnie od miesięcy. Tajemnicze telefony o trzeciej nad ranem, spotkania z ludźmi w garniturach za tysiące złotych. Nasz statek badawczy miał obserwować migrację fok, a tymczasem płynęliśmy w środek pustego morza. Panowie, to co wam pokażę, zmieni historię, powiedział, rozkładając wydruki. Zdjęcia przedstawiały coś jak miasto. Wieże, ulice, symetryczne układy, wszystko z metalu, który odbijał sonar jak lustro. To niemożliwe, wyszeptał Bartek, nasz biolog morski. Niemożliwe czy nie, tam to jest i my będziemy pierwsi od tysięcy lat, odpowiedział kapitan. Następnego ranka dostarczono nam miniaturową łódź podwodną, czarną i wyposażoną w technologię, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem. Mężczyzna, który ją przywiózł, przedstawił się jako doktor Wiśniewski i natychmiast odjechał. Tego dnia zeszliśmy w piątkę. Ja, kapitan Kowal, Bartek, Tomek i Marek. Cisza w kabinie była przytłaczająca, a światła ledwo przebijały czerń. Na czterystu metrach zaczęliśmy widzieć dziury w dnie morza. Każda miała prawie cztery metry średnicy i schodziła głęboko w ziemię. Było ich setki. Co to mogło zrobić? Spytał Tomek. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, odparł Marek z wyraźnym napięciem w głosie. Na siedmiuset metrach dotarliśmy do ogromnej ściany skalnej i wtedy ją zobaczyliśmy. Bałtycka Atlantyda. Metalowe wieże wznoszące się setki metrów w górę, połączone mostami błyszczącymi, jakby powstały wczoraj. Metal wyglądał jednocześnie staro i futurystycznie. Chryste, wyszeptał Bartek. To prawda, ale coś było nie tak. Te same dziury były wszędzie. W ulicach, budynkach, ścianach. Patrzcie na klif, powiedział Marek. Cała ściana była podziurawiona jak ser. Coś podkopało fundamenty. To dlatego miasto zatonęło. Wpłynęliśmy w ruiny. Architektura była piękna, ale obca. Kształty tak nienaturalne, że bolało od patrzenia. Kapitan robił zdjęcia w pośpiechu. Wiecie, co to znaczy? Będziemy bogaci jak nigdy, rzucił. Wtedy Bartek krzyknął. Z jednej z dziur wysunęło się coś ogromnego. Przypominało dżdżownicę pokrytą metalowymi kolcami. Miało ponad piętnaście metrów długości i poruszało się nieludzko szybko. Wynośmy się, wrzasnął Tomek, ale zanim Marek zareagował, potwór wystrzelił kolec prosto w kadłub. Przeszył Tomka na wylot, przybijając go do ściany. Woda zabarwiła się na czerwono. Wokół nas zaczęły wychodzić kolejne, większe od pierwszej. Kolec rozerwał panele sterujące, iskry zgasły, silniki padły. Jesteśmy uwięzieni, krzyknął Marek. Stwory krążyły wokół w idealnej synchronizacji, jakby bawiły się nami. To nie są zwykłe zwierzęta, one to zbudowały, powiedziałem. Kapitan spojrzał na mnie z przerażeniem. Atlantydzi nie wyginęli, oni się zmienili. Kiedy łódź zaczęła nabierać wody, Marek uruchomił system awaryjny. Ruszyliśmy w górę, ale stworzenia trzymały się kadłuba kolcami, ciągnąc nas w dół. Puściły dopiero, gdy zrozumiałem, że nad nami jest ich jeszcze więcej. Setki. Po wynurzeniu zaatakowały nasz statek. Kolce rozrywały kadłub jak papier. Załoga krzyczała, a kapitan bez skutku wzywał pomoc. Marek próbował dotrzeć do tratw, ale potwory były szybsze. Widziałem, jak mój przyjaciel Damian znika pod wodą, wciągnięty przez coś wielkości tramwaju. Ostatnie, co zapamiętałem, to kapitan biegnący z pistoletem sygnałowym do maszynowni. Nie pozwolę im dotrzeć do lądu, krzyknął. Eksplozja wyrzuciła mnie kilkadziesiąt metrów w powietrze. Obudziłem się trzy dni później na statku towarowym, poparzony słońcem i odwodniony. Straż przybrzeżna nie znalazła wraku, ciał, niczego. Ale ja wiem, co widziałem. I wiem, że one wciąż tam są. Ostatnie dwa tygodnie sprawdzam raporty żeglugowe. Trzy statki zaginęły w tym samym rejonie, bez śladu, bez sygnału S O S. One polują na wszystko, co zbliży się do ich terytorium.